Cześć wszystkim, z tej strony misterce, witam was w kolejnym odcinku Yogboxa. W ostatnim odpowiadałem na pytania i tak jak obiecałem, zajmiemy się w końcu poszerzaniem mojej piwnicy. Jak starczy czasu, to jeszcze będziemy robić nowe bronie, o ile mam na tyle materiałów, powinienem mieć. Także potestujemy nowe bronie, jak one się zachowują. Także tu poczekajcie chwilkę, jeszcze spokojnie, nie denerwujcie się, wszystko dzisiaj będzie. Przynajmniej postaram się, żeby było. A póki co na razie muszę sobie rozbudować moją właśnie piwnicę, bo tutaj będzie wszystko przenoszone. A i chyba usunę te półpłytki kobla stąd, bo one nie wyglądają za dobrze. Nawet tragicznie. Jak widzicie, glitchuje się tu światło. Może i fajny efekt, ale mnie się to tak na dwa razy podoba i trzeba będzie coś z tym zrobić. A Thaumcrafta na razie sobie darujemy. Póki co na razie on tam jest, ale na razie jeszcze nic nie będziemy robić. Jeżeli macie jakieś pomysły, jak podłączyć się pod te obeliski, to byłbym wdzięczny. Gdybyście mi napisali jakiś krótki tutorial na YouTubie, zostawili wiadomości, co z tym zrobić wszystkim. To by było naprawdę takie fajne i przydatne. Także tutaj jeszcze jeden poziom sobie wykopiemy i będziemy mieć... Tu, a może tutaj pociągniemy już. Ile my tu mamy? Jeden klocek. No nie za wiele. Mógłbym trochę dalej zrobić. Ewentualnie zrobimy tu podwójne drzwi. I tutaj sobie pociągniemy jeszcze coś. Cholera, już łazi ten kurna miauczący skurczysynek tutaj. <clears throat> I tutaj sobie zakręcimy kółeczko. Myślę, że tak tutaj mamy jeden, to mamy drugi. Myślę, że tutaj spokojnie sobie możemy pociągnąć kolejny. O, i tak będzie ładnie i tu będziemy mieć najwyżej podgląd ze szkła. O, i tak pasuje. Także tu będzie moja spiżarnia. Przechowalnia wszystkich rzeczy. <clears throat> Takich przynajmniej no wiecie, jakich do budowania i tak dalej, nie? Wiadomo o co, come on. O. Oj, to może zostać, to mi się to podoba. To jest już dobrze oświetlone. Dobra, póki co na razie zostawiamy ściany, jeszcze będą zmieniane. Zobaczymy, czego uda mi się zdobyć naprawdę dużo, bo nie chcę tego z kobla robić, ani ze stone'a. Może zrobimy to z tych cegiełków. O, się kurde dzisiaj zacinam. Także kawucha, bo jakby inaczej. Kawucha być musi.
Królik, chodź tu, chodź tu, króliczku, chodź tu. A tu, ty idziesz ze mną. Ty masz tu swoje miejsce w zagrodzie przygotowane. Także ciebie zapraszam do sąsiada Albinosa. Złazisz na dół. Siedź to wy mi się przydacie, jak zdobędę kolejnego Pegazinho, który zginął śmiercią naturalną przez moją nieuwagę. Ale to nic. A my tymczasem zajmiemy się craftowaniem naszych rzeczy. Co będę potrzebował? Będę potrzebował żelazo. Tak, żelazo. Żelaza dużo będę potrzebował. A weźmiemy sobie jeszcze bloki, przerobimy jeszcze trochę. Tak, tak, już mamy 30 sztuk. I otwieramy nasz dziennik na broni. Tutaj mamy. Oho. Robimy z żelaza, więc żelazne rzeczy nas interesują. To jest nam niepotrzebne. O, Iron Spear, Iron Hammer, Battle Axe, muszkiet, zapalniczki. Spróbujemy broń zrobić palną, czemu by nie? Mam tu gdzieś flint and... O, fuck. Flint and Steel 1 jest. Spróbujemy zrobić w takim razie muszkiet. Oczywiście popieprzyłem kolejność, bo jakby inaczej. I robimy jakiś muszkiet. Aha, haha, muszkiet barrel. Pewnie coś nam tu jeszcze będzie potrzebne, żeby to działało. Proch, papier. O Boże, proch i papier. Bliżej. Dobra, na papier coś by było. Także tego się nazbiera, ale prochu mamy trochę. Dobra, jest git. <clears throat> Pyk, pyk, pyk. Zobaczymy, ile nam tego wyjdzie. Możemy wszystko zużyć, także tu nie ma strachu. 24 sztuki, zajebiście. Dobra, tak. Czyli żelazo. Robimy z trzech. Z trzech. Mogłem tego wszystkiego tyle nie robić. Żelaza będziemy musieli poszukać. Albo ja sobie poszukam. A to jeszcze jedno. <clears throat> Tak, żeby było równo. Czy ja z tego mogę strzelić? Nie. Wiedziałem, że coś jeszcze do tego będę musiał zmontować. To by było głupie, gdybym z samej lufy mógł strzelać, prawda? Dobra, co my tu potrzebujemy? Musket, barrel, crossbow, tu jest kanon, blonde... What the fuck? What? Co jest?
No i co? I powinienem z tego strzelać, tak? Blunders Barrel, Cannon. Canona nie chcę. Scepter. Crossbow, crossbow. No to zrobimy najwyżej crossbow, jak nie można z tego. Dawaj jeden łuk. Aha, full eku. Śnieżek nie potrzebuję. Jak też jeszcze raz tego? Dwie deski. Tak, tak, tak i łuczek. O, chyba już wiem, dlaczego to nie działa. Albo może to ma być zwykły łuk? Oh shit, mam za mało tego? Spoko, mam więcej. Mam więcej, nie ma się co przejmować. To ten łuk wyjazd. <clears throat> Robimy zwykły, nieprzerobiony. No i widzicie, nie wszystkie mody działają tak jak trzeba. Także tu się nie ma co stresować. Po prostu to jest yogbox. On jest w czasie pracy. A jednak coś tu się dało zrobić. Mam jedną strzałę. Spróbujemy z tego strzelić do czegoś. Co my tu mamy? Aha, on tu potrzebuje pewnie specjalnego, tak? Ale kurde. Nie, spróbuję to może wyczyścić. Clear. I poszukajmy normalnie. <clears throat> Może tu się jakoś robi inaczej tą broń jeszcze. Blunders. A, widzicie. Tu mamy jakiegoś shotguna. A to się robi... A, stok może mam połączyć. O, widzicie? I tu robimy muszkiet. A żeby to zrobić, robimy dwa patyki. O, widzicie. No, nie jest tak łatwo jednak, jak się wydawało. Wiedziałem, że o czymś zapomnę. Warto było jednak przeglądnąć. To mogę wyrzucić, to jest tu niepotrzebne. <clears throat> Pyk. Oh yes. Do tego mam już naboje, także już mamy jakieś strzelające dziadostwo. To... What the Ciebie to zarypię mieczem, bo ty mnie stresujesz. Ja mam strzelać do celów, które są oddalone od nas. No i co? Nie strzela.
A, trzeba przeładować. Oh shit. Holy shit! Jeszcze raz. On teraz przeładowuje, trzymając prawy. Później zbliżamy, a później puszczamy prawy. Ha, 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 ha. Dajcie mi większego moba. Dajcie mi większego moba. Tu coś się kręci. Tu są myszy. O, króliki się znowu namnożyły. Widzicie? Króliki się opłaca zbierać. Co zasałem? Coś zasałem. O, to fajna malutka króliczka. Świniak. Przeładuj. Dobra, przeładowany. Oh shit. Wilkołak by mi się przydał. Dobra, paszą won, paszą won, paszą won. To ja sobie tu muszę narobić cały arsenał teraz broni palnej. To najpierw idziemy Lulu, bo bez spania to będzie kicha. Dobra. Okej, to był muszkiet. Szybko spanie i robimy <clears throat> kolejną broń. A w kolejnej broni mamy... Dobra. Czyli robimy jeszcze raz. A chwila, pozbędę się trochę badziewia. Jak tego, tego... Nie no, klocki muszą iść tutaj. Tu, tu, tu. Dobra, tego nie mogę wrzucić, to mogę wrzucić, to mogę wrzucić. A, płytki mi się zamieniają. Dobra, srał to pies. Żeby zrobić tego... Okej, zapalniczkę jeszcze jedną potrzebuję. Tak. Zapalniczka. Tak. Teraz pytanie, czy mi starczy? Starczy. Tak. Jedna zapalniczka. I teraz tak. Dobrze to robię? Fuck. Dobrze jest. Teraz robimy to i to. I robimy kolejne narzędzie i łączymy to teraz ze sobą i mamy... Oh yes! Aha, to pewnie potrzebuję jeszcze innego uzbrojenia. O Boże, nienawidzę ludzi na Skype'ie. Dobra, dziękuję.
Także pozdrowienia dla Judoxa, z którym nagrywałem Terrarię, i pozdrowienia dla Martyny. Ech, nie dzwońcie, nie dzwońcie po prostu, gdy nagrywam, to jest denerwujące. Książka, szybko. Blunders barrel, bla bla bla, clear. Potrzebuję... O, mogę to jeszcze przerobić z mieczem. O, jak fajnie. Ale potrzebuję musket round. To są do muszkietów. Dobra, okej, ale tu jest crossbow. O, widzicie, tu się robi to z żelaza. Wszystko żelazo, cholera jasna. Tu jest kanonowe. Chyba że zużyłem całość. Nie, 29 sztuk jeszcze mam. To na co to strzela? A co to jest? Chest trap. Holy shit. O, XP book. What the fuck is this? Daj mi trochę złota. I daj mi tą książkę, którą tu gdzieś zostawiłem. Cholera, gdzie zostawiłem tą książkę? Ach. Tu jest książka. X-booka zrobimy. Nie zauważyłem tego wcześniej. Dobra, zaraz się to pomyśli. Holy shit! Robimy jeszcze. Nie ma więcej książek. Fuck. To może tu lecieć. Się książki zawsze znajdą, ha ha ha. Jeżeli tak się nie da, to się da tak. Tak i następnie robimy tak. O shit, one się nie stakują. No nic, zeżremy książkę. Pierwszy raz widzę, żeby książki żreć. Ale czemu mi levele znikły? Dobra, to było dziwne. A następnie... No i szukamy tej amunicji i co? I nie widzę. Tu mamy jakieś badziewie, tu mamy jakieś strzały. Tym się zajmiemy kiedy indziej. Ale ja chcę na... Kurde. Tu jest cannonball. Aha, tu są blunder shoty. Gravel, gunpowder. Okej. Gravelu mamy gdzieś jakiś zapas? Jest. Ale gunpowderu pewnie już nie ma. No pewnie, że nie. Fuck. Fuck shit. No nic, będę się musiał z tym wstrzymać póki co. Dynamit można zrobić. Po co ja zużyłem całe te badziewie? Creepery trzeba będzie zapolować. To więc zrobimy piórka i do crossbowa coś zrobimy. Piórków nie mam przy sobie. Fuck.
Oh shit. No, zbieraj to. To i to. 52 sztuki. Bardzo zajebiście. No, czego mi się przycinasz? To i crossbow. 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 Idziemy zapolować na sarnę. No nie uciekaj. Oh shit. Oh, one shot. Jak zajebiście. Czyli jest narzędzie mocniejsze. To jest na pewno. Ale chyba bardziej wolę strzelać, kurde, z muszkietu. Blunders mi się już nie podoba. Więcej roboty było przy nim, a nie strzela tak jak potrzeba. Oh yes. Okej, załadowany, ale królik... Chodź tu. Króliki będą mi się mnożyć. Króliczyć się będą, o. Widzicie, dwa króliki się kuna ruchają cały czas. Wy sobie tam dojdziecie. No jeszcze tu dwa były. O, pewnie, są. A tu króliczku. O tu, nie uciekaj, nie uciekaj. O tu. O tu dziadu. A ty, wy mi psujecie pewnie. Skubańce, one pewnie się przedostały w jakiś dziwny, magiczny sposób. Ech. Króliki to jest plaga. Masz ruchadełko. Kolejne. Gdzie? Poszedł mi stąd, nawet o tym nie wiem, że mi tu przeskoczysz. Ja was tu odgrodzę jeszcze. Zobaczycie. Podniosę to najwyżej. O, to jeden fuck poziom. I tak chyba będzie bezpieczniej. <clears throat> Tak mi się wydaje. Dobra. Ale póki co, czy ja mam jeszcze jakieś drogocenne narzędzia? A raczej surowce. Dobra, czego ja tu na pewno nie potrzebuję? Ja idę zostawić trochę tych strzelającego badziewia do góry, bo jednak miecz najszybciej działa, bo tylko go mam i już jest. Także to sobie zostawiamy na później. Tym się jeszcze będziemy bawić. Pocisków też nie potrzebuję, papieru też tutaj nie potrzebuję. <clears throat> Ale za to mogę zrobić inne narzędzia. Fire rod. Holy shit. Co ty gadasz, że ja mogę tu zrobić taką ognistą, kurde, tą tego strzelającą. Idziemy to sprawdzić. Czy do tego potrzebna jest jakaś magia? Nie.
Nic się z tym nie da zrobić, okej. Może to się z czymś tam wiąże. Golden Flail, Golden Diamond. Irona nie mam, ale można zrobić kamienny. Kurna, ten dynamit mnie kusi. Poisonous Dart to na razie nie potrzebujemy. To już zrobione, to też, to też. To jeszcze można przerobić. Javelin, Javelin, Javelina sobie zrobimy. Tak, tak. Flint mam? Nie mam. No. <gasps> Mam gunpowder. Fuck shit. Nitki. Nie zauważyłem gunpowdera. Wy tam pewnie już ładne nerwice dostawaliście, jak kurna to tylko pokazywałem. Robimy sobie 4 laski dynamitu. Oh yes, oh yes. Idziemy przetestować, jak to bardzo wybucha. Tam tararam, tam tam tararam, tam tam tararam, tam tam tararam, tam tam. Oh shit, podłożyłem 2. Ha! Czyli najpierw odpalamy, a później rzucamy. I to wszystko prawym przyciskiem myszy. Oh fuck yes. Fajne. Dobre, przydatne. Przydatne, nie powiem. Nie mam jabłek w domu chyba. Powiedzcie, że mam jabłko. Powiedzcie, że mam jabłko. Powiedzcie, że mam jabłko. Nie, nie, nie mam jabłek. Ani siodła nie mam. The fuck? Nie, mam siodło. Jabłko. Nie mam. Jak mogę nie mieć jabłek? Mam jedno. Chodź tu. Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj. Boże, mam Pegaza znowu. Mam Pegaza. Jest. Jest, mam Pegaza. Cześć, Pegaziku. O! Master. Piecas. Masterpiece. Oh yes. O, cześć, malutki. Siedzenie. Jesteś mój. No czemu cię nie mogę? A bo to nie końskie. O fuck. Nie no, końskie. Nie końskie. Szlak. A ja nie mam żelaza. No, go. Jesus Christ. Nie mam żelaza, prawda? Nie mam. Nie mam, nie mam, nie mam, nie widzę. A czy to mogę przerobić na żelazo? Powiedzcie, że się da. A tak? Też się nie da. Fucking witchin. Tutaj też nie mam. Szlak. A w piecu może coś jest. Szkło. Dupa.
<sighs> Tak to jest marnować, kurna. Naprawdę marnowanie. Zmarnowałem całe żelazo, kurna, na jakieś pierdoły. Ale ważne, że jest kuń. I to jest dobrze. Za to mam złoto, które jest nieprzetopione. Jak się robi saddle? Saddle, szybko saddle. Skóra, I need some skóra. Żelazo. Tu whip. Jedną sztabkę żelaza potrzebuję, jedną sztabkę żelaza potrzebuję, fuck. Teraz pytanie, gdzie ja tą sztabkę żelaza mogę znaleźć? U tego pajaca może coś będzie żelaznego. Ale wątpię. Wątpię, żeby w tych kurde miasteczkach NPC-towych kurna coś tu było żelaznego. Tu nic nie masz, tu nic nie masz. A jakbym przed... Nie mogę. Tu mam. No, szybciej. Co ja w ogóle robię? A jakbym chciał to przepalić? Dupa. Tu może coś będzie. Tu jest kurna tak głęboko. Tu mamy jakąś jaskinię. Dobra, na szybko żelazo potrzebuję. Jest! Nie denerwuj mnie, ja tu mam rzeczy ważniejsze do roboty, kurna, niż bawić się z tobą, bo ty, kurna, chcesz się, kurna, pobawić. Paszą mi stąd won. Alright. O, węgiel, bardzo chętnie. Ale mam kunia. Zajebiście. Kolejną jaskinię do zwiedzania. Taka malutka jaskinka, to nie. To nawet się nie będę pchał. Dobra, to. Pyk, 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 pyk. A tak dla pewności ja sobie tutaj ustawię. No rozumiecie, o co kaman. Aha, okej. Nie nawaliło, ale tyle ile potrzeba jest. Okej. Kot, spieprzaj, nie denerwuj ludzi. Tu są rzeczy ważniejsze niż zabawianie się z kotami. I biegusiem, biegusiem. Bo mamy kłonia, kłonia mamy. Cześć, kłonik. Nie tak, tak. O, fuck, ja to jeszcze przetopić muszę. Muszę sobie zrobić jakiś piec na zewnątrz. Jak nic. Dobra, węgiel, go. To dajesz. To odkładamy tu. Dobra, jest git. Szybko, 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 szybko.
Oh yes, oh yes. Jedna sztabka. Pyk, pyk. Nie tak, tak. O, tak. W końcu. Tego konia już nie poświęcę. Nie ma, on będzie żywy wiecznie. Chodź tu. Oh yes. Oh fucking yes. Lądujesz tutaj. Ah! Teraz już jestem z siebie dumny. Mam konia. Do tego cacko. Masterpiece w końcu, masterpiece. O, tu są creepery do wybicia. Koń. Out, out. A, właśnie było pytanie, czy w rzeczywistości też bym zabił konia. Oczywiście, że nie. <clears throat> To jest gra. Mylcie pojęcia. Zdychaj. W grze można je tłuc, bo mają skórę i dlatego je zabijam. Tak to bym w życiu konia nie zabił, ani innego zwierzęcia. To jest nienormalne, żeby zabijać zwierzęta. Co one komuś zrobiły? Chyba że byłbym głodny, to wtedy co innego. Ale to wtedy chodzi o przetrwanie. To się inaczej nalicza wtedy do punktów życiowych, nie? Dobra, giniesz, giniesz, dziadostwo. Oh yes. Oho, i zaczynają schodzić mi się ludzie do domu, także ja będę kończył odcinek, bo idę coś popracować w domciu. Także do zobaczenia w kolejnym. Mam nadzieję, że jakoś tam rozwinąłem temat z brońmi. I myślę, że w kolejnym doczekamy się już robienia czegoś więcej. Także na następny odcinek może będzie Thaumcraft? Thaumcraft może zrobimy. Nie Thaumcraft. Mine Colony. Aczkolwiek nie wiem, bo one zużywają dużo rzeczy, które nie chciałbym, żeby mi zużywały. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.